Od ilu lat tutaj przyjeżdżacie do tego stanowiska?
To jest, to jest siódmy rok. Siódmy rok, jak kopiemy tutaj.
Siódmy rok. I zaczynaliście tu na górze?
Yy, nie, zaczynaliśmy tam.
Z tego poziomu?
Zaczynaliśmy tam dokładnie jakieś pięć do dziesięciu metrów w tamtą stronę.
Zaczynaliście? Tak. A na głębokość?
Ta, skarp, ta skarpa była oczywiście przesunięta.
Okej, ale, ale tak jak widzę tutaj roślinność na szczycie, to yy, tak jak tutaj jest ta granica, to, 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 to siedem lat temu jeszcze było coś tutaj nad nami, czy nie?
Tak. Mhm. Mhm. Yy, no, możemy się przejść i zobaczyć, co tam jest. Tam jest po prostu drzewka i trawa, tak? To jest naniesione tam powyżej tej szarej warstwy, tutaj jest taki naniesiony, powiedzmy, przez e, lądolód e, już bardziej współczesna gleba.
Współcześnie.
W tej szarej warstwach po prostu skupujemy to bardziej e, koparką, gdyż tam skamieniałości są bardzo rzadkie, a nam zależy na jak naj, najbardziej
I to są yy, z jakiego okresu te szare?
tego samego, tylko że, tylko że tak, tak, to wszystko środkowy trias.
Tego samego. Wszystko jest tutaj na tej...
Tutaj mamy, tak, tak, poza, poza tym, poza tą glebą.
Wszystko od samej góry prawie, poza tym lądolodem. Jak to się stało, że nic, żadnych nowszych osadów nie ma?
No po prostu wypiętrzyło się w jakiś sposób i zerodowało prawdopodobnie.
Okej.
Więc to dynamika wnętrza Ziemi.
Co tutaj było te dwieście trzydzieści milionów lat temu?
A tu musiała być jakaś dosyć egzotyczna, tropikalna laguna prawdopodobnie. Mamy tutaj zwierzęta, które zarówno żyły na lądzie, jak i w morzu. Było tropikalnie, było sporo drapieżników, głównie zwierzęta tutaj są rybożerne. E, Mamy też jakieś skamieniałości samych ryb. No ale też najciekawsze są te oczywiście najrzadsze zwierzęta, czyli te, które w tym przypadku żyły na lądzie, na przykład jakieś spokrewnione z krokodylami formy drapieżne. I one są oczywiście zgodnie z piramidą troficzną najrzadsze, więc, yy, więc przez to też najcenniejsze.
Najrzadsze. Ale kiedy ostatnio odkopaliście jakiegoś takiego?
Znaczy ząbki, pojedyncze ząbki takich zwierząt znajdujemy tak naprawdę na bieżąco. Ale zwierzę no, gubi te zęby na bieżąco, nie to co my biedni homo sapiens, że mamy tylko jedną wymianę zębową. <laughs> Podobnie żebra się cały czas znajduje różnego kalibru, ale żebra no, nie są dla nas interesujące, znaczy z reguły nie są interesujące, niewiele nam mogą powiedzieć o zwierzęciu.
No, w zależności właśnie od różnych elementów szkieletu e, można wyciągnąć różną ilość informacji. Więc czaszka jest bardzo informatywna, tam e, często właśnie jakiekolwiek przemiany ewolucyjne i przemiany ekologiczne to właśnie oznaczają się w budowie czaszki bardziej na pewno niż w żebrach, które są dosyć, dosyć podobne na, na skali e, całej grupy, takich gadów na przykład. To może być kawałek żebra, gdzie? Aha.
Taki ślad.
Czasami gra cieni trochę ten przeszkadza w interpretacji.
I rozumiem, że pomimo, że to jest takie ładne, gładziutkie, wyraźne, to nie ekscytuje was już żeberko.
A nie wiem jeszcze, nie, to jest, nie będzie żebro. To będzie tanystrof kolejny. Tak, to jest kręg szyjny tanystrofa. Więc to nas ekscytuje, to więc...
O, to ekscytuje, tak?
Tak, tak, tak.
Tak, to jest spoko.
To jest wszystko, wszystko, tak, tutaj widać. Eee, tak, tutaj widać ten trzon kręgu.
Mhm.
To był taki element, który zachodzi na, na zakładkę z kolejnym kręgiem szyjnym. Więc tych kręgów szyjnych tutaj mamy mnóstwo. To, że one występują obok siebie, to nie znaczy, że one są, pochodzą od innego osobnika. One po prostu tutaj się gromadziły, kumulowały w trakcie sztormu być może.
Mhm.
Czyli to szło tak.
To też trochę puzzle trzy D potem.
Tak, tak, tak. Trzeba mieć trochę wyobraźni przestrzennej i no sporo zabawy z tym jest. Więc tak, więc to jest, to jest jeden kręg. I został jeszcze troszkę w skale.
I pomimo, że jest w trzech częściach, to on będzie do złożenia potem.
Tak. Okaz taki prawie muzealny. Przy odpowiednich, przy odpowiednich umiejętnościach preparatora to może to no nawet być nie do zauważenia, że on był klejony z trzech części. Ale to też najwięcej jednak tutaj wymagamy od studentów, którzy wyciągają ten szczątek, bo jeśli, jeśli e, na przykład Madzia by tutaj zgubiła ten fragment, no to już nie dałoby się zrekonstruować w taki sposób, że, że, nie, że to jest jeden, jedna kość jeden, w jednym kawałku. No ale nie zgubiła. Takich kręgów mamy bardzo dużo i te z Miedar są największe na świecie. I czasami mamy takie kręgi prawie czterdzieści centymetrów długości mają. I same zwierzę wtedy miało sześciometrowe ciało i z czego ponad połowa, prawie, albo nawet ponad połowa to była szyja. I kwestia biologii takiego zwierzęcia, co on robił z tą szyją, i do czego mu służyła. Czy był lądowy, czy był morski.
Ale tak, połowa długości całego ciała to...
Całego ciała to była szyja. I to nie były zauro, to nie były te diplodoki i tak dalej.
No właśnie.
Tylko to był taki gad, który po prostu wyglądał jakby krokodyl, który połknął wędkę, tak można to <laughs> zobrazować sobie. I, i do tej pory jest znany z nielicznych szczątków takich zachowanych trójwymiarowo. I tutaj w Miedarach mamy no, dosyć dużo takich trójwymiarowo zachowanych tych, tych szyi, tych ten, tanystrofa, czy elementów szyi. I być może nam to wreszcie da jakieś informacje, odpowiedź na temat biomechaniki tego zwierzęcia. Więc to jest, tanystrof to jest takie dosyć medialne zwierzę, które jest znane już od wielu, wielu lat, a wciąż jest owiane tajemnicą. W sumie one są dosyć powszechne, występują na, ca na całym świecie. Tria, to nie jest trudne, ponieważ w Triasie mieliśmy jeden superkontynent, który obejmował wszystkie obecne i te zwierzęta mogły spokojnie migrować, a one nie wiadomo, czy były związane bardziej ze środowiskiem wodnym czy lądowym, więc nie wiadomo, tak?
Mhm. Nie wiadomo tego, tak?
Dlatego się ekscytujemy tym, że mamy właśnie trójwymiarowo zachowane te szczątki, bo być może nam się uda w końcu powiedzieć, że, że jak wyglądały umięśnienie tego zwierzęcia, jak zrobić jakiś model, jak mógł się poruszać szyją, czy też kończynami. No i to jest poniekąd ekscytujące. Już jeden właśnie doktorant się zajmuje tym tematem, Tanystrofa z Miedar i rozwikłania tajemnicy, po co mu była taka długa szyja.
Tego, że...
To jest kręg szyjny, tanystrofa.
Dawid... Czyli tak jest na długość.
Tak, to było tak, tak.
To jest na długość. Wow.
Tak to wyglądało.
Dobra, bo ja w ogóle nie ogarnąłem, że tak jest na długość ten, ten kręg. Jasne, dobra. Znaczy dobra. Teraz jestem zaskoczony.
<laughs> Okej.
Jestem oficjalnie zaskoczony teraz. Co to jest?
To jest bardzo ładna kość.
To, to jest bardzo...
To chyba nie jest żeberko, czy jest?
To jest, nie wiem, być może to, chyba to jest ten kręg Tanystrofa.
Ten, ten jest trochę.
Chyba jedenasty. Dokładnie jedenasty kręg miał taki bardzo wysoki wyrostek kolczysty, czyli to, co czujemy tutaj, jak przejeżdżamy sobie po kręgosłupie. I co? Tak, czekaj, mogę? No chyba tak.
Tu się kończy, tak.
Tak, chyba to jest właśnie ten tanystrof.
Czyli od razu zlokalizowane jako jedenasty.
No bo on jest bar bardzo charakterystyczny, wcale nie jestem aż taki mądry, żeby <laughs> powiedzieć, który to jest który kręg.
Niepotrzebnie to dodawałeś. Jezu, czy właśnie się historia dzieje?
A, nie, dzieje się, dzieje.
Jakie to uczucie znaleźć taki okaz?
Ładnie.
Nie wiem, już po paru... Już tak...
Tak o.
Tak o, no, to fajnie. Ale fajnie taką dużą kość, fajnie, faktycznie fajnie znaleźć.
A tak off camera zabieracie sobie pamiątki stąd? Nie, nie, nie korcicie, żeby o taki, taki okaz dużej kości pod...
No ja to taki... Takiej kości? No nie, nie będę taki, że <laughs> zabiorę im taką kość. Myślę, żeby się skapnął. Ale...
Ja może tu wrócę, bo ja słyszę, że coś się nielegalnego tutaj wydarzyło w
Nie, to...
Namawia mnie do
międzyczasie.
Nie, nie, nie.
złego tutaj.
Py, pytam po prostu, czy czasem jakieś pamiątki za można zabrać z takich wykopalisk. Z własnoręcznie znalezione
Mówię,
Można, można
sprzed...
żebrak.
zabrać pamiątkę wspaniałej zabawy i doborowego towarzystwa, które tu przyjeżdża.
Okej.
Oficjalnie.
Oficjalnie.
Kilka lat temu znaleźliśmy taki okaz jeden, który składał się z połowy szyi. Miał siedem kręgów tak jeszcze złączonych wciąż z sobą.
O.
I tak nazwaliśmy go e, ciuchcia, ponieważ wydawało się, że każdy kręg to taki wagonik i na, na samym przedzie będzie czaszka, która tak prowadzi ten wagonik.
Ale nie było czaszki.
Nie było czaszki, niestety.
To ile takich kręgów miało to zwierzę? dwanaście.
dwanaście, ale wtedy tam były zachowanych siedem kręgów. Czyli to znaczy, że, że te zwierzęta tutaj nie tylko były nanoszone martwe i zupełnie roz, roz, rozczłonkowane, tak?
Rozczłonkowane.
Ale też czasami w jakiś sposób te tkanki miękkie, jakieś więzadła czy mięśnie trzymały wciąż poszczególne kości jedna przy drugiej. I mimo nawet tego, że były tu jakieś sztormy czy coś w tym stylu, to te, te, te tkanki miękkie wciąż jeszcze były obecne i pozwoli, pozwoliły się zachować w bliskim sąsiedztwie tym poszczególnym kręgom. Bo, bo jest, mamy pewność, że to jest jeden osobnik, bo mamy nawet połączone tak stawowo ze sobą kręgi w tej szyi.
Okej.
Tutaj.
Dobra, okej. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Trzeba zalać klejem.
Masz klej? Daniel, masz klej?
Rzadki klej. Trzeba było to jednak w kukle wyciągnąć bardziej. To niestety podeschło. Namoczyło się wczoraj, dzisiaj podeschło. Trochę wilgoci, inne spękania. Co mamy tutaj? Mamy?
Nie mamy nic większego.
To może skrzyneczkę taką. Okej. Czekaj, czekaj, głębiej, głębiej, głębiej.
Kontynuujecie?
Udało się w miarę?
Tak, udało się.
Operacja skuteczna?
Jest, jest, jest kompletne, jest dobrze. Dobrze, teraz Julia opisze skamieniałość na karteczce identyfikacyjnej. Ale nie każdy, nie każde znalezisko musi być skatalogowane, tak? Tylko ten najfajniejszy.
No ale to jest z tych lepszych.
To jest z tych lepszych. To jest z tych
Tak, już podzielamy.
prima sort. Tutaj w Europie y, rzeczywiście takie formacje skalne ilaste y, są dosyć charakterystyczne, charakterystyczne dla triasu. Y, iły, mułowce, czasami piasek. Dzięki charakterystyce takich skał skamieniałości zachowują się w postaci takiej trójwymiarowej.
Mhm.
Czyli one po prostu nie są skompresowane, jak często w, wap w wapiennych skałach.
Okej.
W niektórych muzeach po prostu wygląda to jak takie płaskorzeźby po prostu.
A. Tak, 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 tak.
A tutaj mamy trójwymiarowo ładnie zachowane kości. Oczywiście czasami zdeformowane, bo to ciśnienie wewnę- pod wpływem y, ciężaru różnych warstw skalnych oczywiście jest obecne. Ale mimo to no, jest dos- dosyć wyjątkowe na skalę światową stanowisko. Istnieje tylko jeszcze może dwa inne stanowiska na świecie z tego czasu.
Na świecie.
Tak, na świecie z tego czasu, które zachowały się z taką e, tak powszechnej skamieniałości zwierząt z tego czasu.
Wow. Trzy takie stanowiska mówisz, że są gdzieś na świecie tego typu. To co sprawia, że te trzy stanowiska y, są takie, takie niezwykłe?
No, przede wszystkim to, że jest tyle kości z tego okresu, z tego czasu.
Mhm. Czyli nagromadzenie kości to jedno.
Tak, przede wszystkim i stan zachowania. No i sam, sam ten środkowy trias, e, czyli ten dokładnie ladyn, gdzie kopiemy, e, który jest kluczowy dla wielu grup kręgowców, to jednocześnie jest bardzo rzadko spotyka się skały tego wieku.
Okej.
Zwłaszcza takie, w których zachowane są zwierzęta lądowe. Więc dlatego przez tę rzadkość tak, mamy mało informacji, a jednocześnie mamy wiedzę na temat tego, że to była jakaś luka w zapisie kopalnym i powstawały no, różne grupy zwierząt. Więc jest szansa na to, że rzeczywiście przy ogromnej liczbie okazów y, popularnych zwierząt znajdziemy też coś, co jest bardzo rzadkie. Więc wydaje mi się, że tu jest taka przewaga. Tu mam takie bardzo specyficzne warunki kopania, ponieważ tutaj bardziej działamy tak na skalę mikro. Mamy tu takie Obszar, na którym występuje taki bardzo enigmatyczny gad, i który jest znany tylko z jednego osobnika i ten jeden osobnik właśnie wychodzi nam od kilku lat tutaj. I z tego, co udało mi się ustalić wstępnie, jeden osobnik.
Czy, moment, jeden, jeden osobnik, w sensie jedna, jedna sztuka tego zwierzęcia, tak? I ona jest...
Jedna sztuka, jed, jed, tak, jeden osobnik. On się po prostu musiał jakoś rozsypać na przestrzeni kilkuna, kilkunastu metrów kwadratowych już. Wiemy, że to jest jeden osobnik, bo mamy elementy, które się nie powtarzają, mamy serię kręgów, które właśnie pokazują nam, że to jest jeden osobnik. No i różne elementy tego zwierzaka są znajdowane w różnych, w różnej odległości. I tylko tutaj.
Wow.
I wiemy, że to jest właśnie jeden zwierzak, to nie, nie hybryda jakaś, ponieważ nigdzie indziej tutaj w Miedarach nam nie, nie wychodzi ten zwierzak. No i z tego, co udało się wstępnie ustalić, to jest coś, czego nauka do tej pory nie znała. I to jest właśnie bardzo ekscytujące i, i ten trias, i ten zwłaszcza środkowy trias, czyli tutaj, gdzie kopiemy dwieście trzydzieści milionów lat temu, to jest bardzo interesujące z, z wielu względów, bo tam powstawało wiele grup zwierząt, gadów przede wszystkim. I dinozaurów, i, i generalnie gadów naczelnych. Również najstarsze żółwie też powstawały w tym właśnie okresie.
Mhm.
Więc tutaj mamy szansę na odkrycie właśnie najstarszych żółwi na świecie. O, i mamy kolejną kość znalezioną przez Magdę. Jak znajdujemy taką kość, to zalewamy ją klejem cyjanoakrylowym. One, te kości mają dwieście trzydzieści milionów lat, ale mimo to są bardzo kruche i trzeba je wzmocnić w taki różny sposób.
Mhm. I to wystarczy takie zalanie klejem, żeby ona w miarę wytrzymała.
Na razie, na razie. To główny cel tego wszystkiego jest po to, żeby to dotrwało transport do Warszawy i żebyśmy tam po prostu mogli wypreparować to za pomocą jakiegoś bardziej specjalistycznego sprzętu. No i wtedy się troszkę bardziej na tym skupiamy i bawimy, żeby dopasować wszystkie elementy i żeby to wyglądało.
A jesteś w stanie powiedzieć, co to jest za kość już, tak jak na nią patrzysz?
Na razie nie. Mieliśmy taką sytuację, jedna czaszka znaleziona kilka, kilka lat temu, początkowo była zidentyfikowana prawdopodobnie przeze mnie jako żebro. Potem się okazało, że to żebro miało zęby i to była całkiem kompletna czaszka jednak.
Okej.
Więc czasami takie oznaczanie na bardzo fragmentarycznych elementach jest ryzykowne. Magda?
Bo tu jest taka warstwa.
To jest, to jest ewidentnie żebro.
Teraz już widać, że żebro.
Tak, ale czy to jest to samo?
Tak, to jest to samo.
No to zalać klejem i mamy żebro. Prawdopodobnie dużego płaza, który tu żył w wodzie. Mastodonzaur się nazywał.
To są te tarczogłowe, tak?
Tak, tak, ten, ten z spondylem.
Tak, młody Krzysztof Klep.
Mhm. Tylko że tu, te tutaj mamy nowy gatunek znaleziony przez tutaj Marcina w sumie kilka lat temu. Ale być może nazwiemy go na cześć techniki, którą zastosował Marcin, żeby odkryć. Jest to tak zwana dedukcja przez destrukcję.
Czasami używamy cięższego sprzętu niż młotki i dłutka, jak przykład kilof. Może Marcinie chcesz zaprezentować, jak się kilofuje?
Po, po, pokaż, jak odkryłeś zwierzę.
No i tak sobie szukałem tej czaszki i tak...
<laughs> Bardzo kulturalnie.
I...
I czaszki nie... Kawałka czaszki nie było.
To jest kwestia kompromisu między szybkością kopania a dokładnością kopania. Jak mamy jakieś duże skamieniałości, to chcemy jak najszybciej też je znaleźć. No i czasami niestety się uszkadza taką kość, ale pod kontrolą wszystko mamy i próbujemy to sklejać na bieżąco i potem też preparator, czyli osoba, która oczyszcza taką skamieniałość później w Warszawie, może ją posklejać do kupy. I wiemy, czy mamy nowy gatunek. Znaczy, bardzo podobne do niemieckich zwierząt żyjących w podobnym czasie w okolicach Stuttgartu, ale mimo to różniły się, więc jakaś lokalna zmienność musiała być, czy to czasowa, czy to geograficzna między tymi zwierzętami, więc mamy tu te same rodzaje, ale inne gatunki.
Okej.
No i też mamy kilka takich bardzo ciekawostek, o których na razie jeszcze nie mówimy głośno, bo to jest wszystko jeszcze w trakcie opracowania. No ale być może będzie o miedarach głośno w przyszłości.
O. Czy jakbyście teraz mieli się przenieść na jakieś inne stanowisko, to yy, automatycznie by tam szło, czy trzeba poznać takie stanowisko, jak się przyjeżdża? W sensie jakby was przerzucić, przerzucić na zupełnie nowe stanowisko, gdzie wiadomo, że coś można odkopać.
To czy zupełnie nowe stanowisko, tak?
Czy, czy to jest tak, że wy w dwie godziny już wiecie, jak tam pracować, czy to jest raczej dłuższa perspektywa czasu, żeby się dostosować?
Mhm. To czy są takie bardzo generalne wskazówki, jak kopać i to się sprawdza w każdym miejscu. Są różnice, jak, jak mamy jakieś, powiedzmy, środowisko pustynne, jak na przykład na Saharze, na Gobi. W Polsce te, takich miejsc nie ma, ale tam jest troszkę inna, inna, inny sposób kopania. Tutaj dzielimy na sektory po to, żeby każdy po pierwsze wiedział, gdzie kopać, żeby każdy miał równe miejsce do kopania, ale jednocześnie chodzi też o to, że mapujemy ten, ten teren, ponieważ mamy tu jakieś cmentarzysko, chcemy wiedzieć, co tu się działo właśnie i dlaczego te zwierzęta leżą w taki sposób, a nie inny. I to właśnie nam pomaga. Większość takich znalezisk, jak, jak ten kręgi, te kręgi tanystrophów właśnie też, też mapujemy. Bardzo, bardzo w taki prowizoryczny sposób i tutaj jakby archeolodzy porównali swój, swój sposób mapowania ich wykopalisk do naszego, to mogliby troszkę się uśmiechnąć pod nosem, ale takie z grubsza informacje o tym, w jaki sposób, w której płaszczyźnie leżały te kości, mogły nam dać informacje na temat tego, Co tu się działo. No, ale okej, to są, to są właśnie stanowiska tego typu z tymi łowcami tutaj w tym Polsce. Jak mamy jakieś takie stanowisko, nie w Polsce, tylko takie pustynne, tam z reguły się chodzi po prostu po powierzchni, szukając czegoś, co odsłonił wiatr i piasek, który na bieżąco tam te wszystkie formacje skalne, pustynne wietrzeją.
Czyli takie przeczesywanie pustyni dosłownie.
Tak, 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 tak. I tam właśnie najczęściej zamiast się wkopywać te ogromne bloki piachu, to lepiej po prostu przejrzeć i zobaczyć, co się pod nogami samemu zsunęło troszkę wyżej, tak?
A miałeś okazję być na takich pustynnych wykopaliskach?
Na, go, na Gobi, ale to tak, takie krótkotrwałe e, wykopaliska tygodniowe. No i na Saharze w Maroko e, miałem okazję z kołem naukowym biologii ewolucyjnej e, w ramach pro, programu projektu studenckiego dwukrotnie kopać. No i znaleźliśmy właśnie tą metodą takiego e, powierzchniowego poszukiwania, znaleźliśmy całkiem też ciekawe rzeczy.
Niedawno jakąś tam książkę e, czytałem, odsłuchiwałem audiobooka.
Mhm.
Właśnie paleontolog opisywał, że jak się jedzie na nowe miejsce, to przez pierwsze trzy dni nie widać nic, a potem czwartego dnia jak kliknie, to wszędzie widać skamieniałości.
Tak, tak.
I nie wiem, czy to jest e, wiary, wiarygodne.
Ale, ale potem... A, rzeczywiście widzi się te skamieniałości, ale czasami aż za bardzo się widzi te skamieniałości. Czasami jest taki głód niedokostnienia i ludzie widzą skamieniałości tam, gdzie ich nie ma. Yy, no ale z tego, co słyszałem, nie tylko ja cierpię na taką przypadłość, ale wielu ludziom tutaj po kilku dniach już się śni nawet kopanie w sektorze i to nie wiem, taka <laughs> hipnotyczna monotonia tego kopania w sektorze chyba, chyba wpływa kojąco? Nie wiem, być może.
A w ogóle kim wy jesteście? Studenci, doktoranci?
To różnie.
Czy fascynaci tylko?
Niektórzy, niektórzy mają taki syndrom sztokholmski, że tu przyjeżdżają mimo tego, że nie mają nic związanego z paleontologią i po prostu lubią siedzieć w żarze tutaj.
Tak.
No. Tutaj głównie dla studentów to organizujemy. <clears throat> Biologii, geologii. Przede wszystkim nam zależy na tym, żeby to były takie miejsce, inkubacja dla ludzi, którzy będą chcieli w przyszłości z nami współpracować i robić jakieś te paleontologiczne badania jak na, w ramach magisterki, doktoratu. Ale przyjechać to może każdy,
Okej.
nawet, nawet influencer, youtuber.
Nawet.
Turnusy trwają po dwa tygodnie.
Po dwa tygodnie.
Generalnie tutaj kopiemy przez dwa miesiące. Ja tutaj prowadzę dwa turnusy, drugi turnus właśnie teraz prowadzę. No i to średnio schodzi powiedzmy jeden sektor, czyli taki jeden metr kwadratowy na wysokość powiedzmy półtora metra na tydzień na osobę.
To jest organizowane rzeczywiście przez Instytut Paleobiologii Polskiej Akademii Nauk i Uniwersytet Warszawski. E, głównie ze środków badawczych e, paleontologów tam zatrudnionych. I dzięki temu możemy tutaj prowadzić te wykopaliska na taką skalę trochę większą. E, możemy zapewnić studentom nawet nocleg i wyżywienie i masę dobrej zabawy.